Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym drapingu. Słuchajcie, draping wtorkowy. Co my tu mamy? Pięciozłotowe zdrapki, walizka pieniędzy, podkowa szczęścia i ekstra pensja, czyli jedna z takich moich ulubionych, bo ja to, słuchajcie, lubię, jak jest trochę coś inaczej. Ja wiem, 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 wygrywające liczby, twoje liczby standard, no ale jest ta szansa, o, ty może szukasz dwa razy napisu ekstra pensja, będzie sto tysięcy i trzy razy, trzy tysiące co miesiąc przez trzy lata. Zawsze to jakaś taka trochę inna wizja, tak czy owak. Każda z nich może dać bardzo piękną wygraną. A co? Zdrapiemy i zobaczymy. Jedno, czego możemy być pewni, to fajnej zabawy, tak? Ale no wygranej to już na pewno pewności mieć nie możemy. Myślę, że zaczniemy sobie od walizki, potem podkowa szczęścia, a na końcu ekstra pensja. Wkład na dzisiejszy draping, tak jak widać, piętnaście złotych. To co? To lecimy, to lecimy, ale zanim jeszcze tylko zaczniemy, to ja bardzo serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Tam na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, yy, takich pięciozłotowych, yy, z miksików, premierek, no i gier komputerowych. Bardzo zachęcam wszystkich do oglądania gier komputerowych, bo powiem wam szczerze, że te zdrapeczki to ostatnio naprawdę mało dają, mało dają i po prostu też trochę coraz mniej mi frajdy dają, bo gdzieś widzę, że faktycznie te mm, ilość widzów, czyli ilość was, oczywiście wam, którzy teraz są, bardzo serdecznie dziękuję, to w sumie nie bezpośrednio do was jest mowa, ale faktycznie widzę, że spada, no a to tak, te chęci spadają faktycznie, jak widzę, że gdzieś tam tych widzów jest mniej, więc będzie mi miło, jak zachęcisz ich wszystkich łapeczkami w górę, no bo gdzieś tam te algorytmy wtedy działają i wtedy bardziej się ten filmik będzie wyświetlał, a zawsze im więcej, tym po prostu weselej. No i jakiś komentarz pod filmem to jest też zawsze miłe takie coś przeczytać. Ja wszystkie komentarze czytam, bez wyjątku. To co? Lecimy? No lecimy, lecimy. Jak, tak jak powiedziałem, najpierw walizka szczęścia. Co my tutaj mamy? Wygrywające liczby, twoje liczby, czyli standard. Będziemy szukać też walizki. Walizka nie mnoży, nic nie robi, po prostu, znaczy coś robi. Daje nam możliwość odebrania w kolekturze przypisanej kwoty. Drapiemy najpierw wygrywające liczby. pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy i pięćdziesiąt dziewięć. A co tu mamy? dwadzieścia jeden pudło, jedenaście również pudło, dwadzieścia siedem niestety pudło, trzydzieści trzy pudło, trzydzieści jeden również to samo, czterdzieści jeden, ach, jest pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dziewięć pudło, czterdzieści osiem pudło, czterdzieści siedem również pudło, ostatnia szansa. pięćdziesiąt osiem, no niestety, słuchajcie, niestety walizka i chciałem powiedzieć, że jest pusta, ale w ogóle jej nie ma. Nawet nie ma pustej. Nawet z pięcioma złotymi tej walizki nie ma, słuchajcie. Sprawdźmy sobie kontrolne. Jest U, jest W i jest Y. Mamy potwierdzenie, że walizka pieniędzy jest niestety pustakiem. Odkładamy, bierzemy kolejną, tak jak zapowiadałem. Kolejne to podkowa szczęścia. Zasady praktycznie identiko, wygrywające liczby, yy, twoje liczby, z tym, że teraz nie szukamy walizki, a właśnie tytułowej podkowy. Lecimy. pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt jeden, osiemnaście i dwadzieścia cztery. I co? Mamy coś? pięćdziesiąt cztery pudło, dwadzieścia trzy pudło, dwadzieścia dziewięć pudło, czterdzieści sześć pudło, trzynaście pudło, dwadzieścia siedem pustak, czterdzieści cztery pudło jest dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa lustrzane odbicie co do dwadzieścia cztery, czyli pudło, trzydzieści dziewięć pudło i ostatnie czternaście to również pudło, słuchajcie. Oj, oj, czyżby to był draping na zero? Naprawdę ostatnio, słuchajcie, nie rozpieszcza, a budżet coraz mniejszy. Nie ukrywam tego. Nawet już tak bardzo powoli. Mam nadzieję, że to odwiodę się jeszcze od tego, ale zaczynam się zastanawiać, czy albo nie zmniejszyć ilość drapingów, albo może zrezygnować z drapania na kanale, no bo gdzieś tam fajnie, fajnie, bardzo to lubię, ale gdzieś tam faktycznie no te koszty zaczynają mnie zżerać. A w sklepie też nic nie taniej, <laughs> tylko drożej niestety. Jest D, jest P i jest A. Czyli mamy potwierdzenie, że kolejna zdrapka to pustak. No i zobaczmy, co tutaj ekstra pensja. No chyba że będzie ekstra pensja, to będę miał zapewniony budżet na najbliższe trzy lata na bardzo, bardzo duże drapingi, słuchajcie. Sprawdźmy to. Oczywiście standard wygrywające liczby, twoje liczby, no i będziemy szukać tutaj czego? Dwóch napisów ekstra pensja. dwadzieścia osiem, trzydzieści, jeden i piętnaście.
szesnaście, oboczek co do piętnastki. siedemnaście, pustak. dwadzieścia siedem, oboczek co do dwadzieścia osiem. trzydzieści jeden, patrzcie, jest trzydzieści jeden. Ale tu niestety czego nie ma? Nie ma znaku równości, nawet jak sobie dopiszę, y, znaku dodawania, przepraszam, nawet jak sobie dopiszę, więc pudło. Co jeszcze mamy? trzy, lustrzane odbicie co do trzydzieści. osiemnaście, pudło. Jest pierwszy napis ekstra pensja. dwadzieścia trzy, pudło. Jest piętnaście, jest piętnaście, coś wpadło, coś wpadło. Ale co? To za chwilę się okaże. Zdrapmy jeszcze tą ostatnie tutaj okienko. No na pewno nie będzie ekstra pensja. To na mur beton. siedem. No to co? No to sprawdzamy, słuchajcie, sprawdźmy sobie, co tam jest. No słuchajcie, jak już faktycznie się trafiło, chociaż coś na te trzy zdrapki, chociaż w jednej jest, chociaż tak coś czuję w kościach, słuchajcie, zawsze tak optymistycznie podchodzę, ale tak czuję w kościach, że tam będzie po prostu pięć złotych. Tak czuję, ale mam nadzieję, że się jednak mylę. Gdzieś tam ta nadzieja z tyłu głowy jest, że się mylę, no ale tak czy owak jest wygrana, to bardzo was serdecznie proszę, zostawcie łapeczki w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Już nie wspomnę, że jeżeli nie zasubskrybowaliście kanału, no to w ogóle to już ostatni moment, no nie, ostatni jeszcze nie, ale fajnie by było, jakbyście to zrobili. To co? Sprawdzamy, co my tu mamy. Mogliśmy się tego spodziewać. Mogliśmy się tego spodziewać. pięć złotych, no lepsze zdecydowanie pięć złotych niż pustak, to jest sprawa jasna. Bezdyskusyjna, słuchajcie, trzy razy S oznacza pięciozłotowy zwrocik w zdrapeczce ekstra pensja. To co? No to czas, słuchajcie, na króciutkie, króciutkie podsumowanie. Dzisiaj były trzy zdrapeczki. Testowaliśmy takie zdrapeczki pięciozłotowe, podkowę szczęścia, walizkę pieniędzy i ekstra pensja. No i co nam tutaj wyszło, słuchajcie? Podkowa szczęścia z numerkiem pięćdziesiąt, niestety to pustak. Walizka pieniędzy z numerkiem czterdzieści dwa to nic innego jak kolejny pustak. Natomiast ekstra pensja, y, z numerkiem czterdzieści siedem faktycznie jest zdrapeczką wygrywającą. Co prawda tylko zwrocik, ale zawsze. Zdecydowanie to lepsze niż nic. trzy razy S, mamy pięć złotych. No to co? No to wkład, słuchajcie, dzisiaj piętnaście złotych, pięć złotych do odebrania w kolekturze. No czyli niestety ten standard ciągniemy już od naprawdę bardzo dłuższego czasu. Niestety w plecy. Niestety jestem w plecy. No, tak jak mówiłem, słuchajcie, krucho, krucho zaczyna się robić, krucho, no ale Nie mówię, że od razu, nie mówię, że od razu, ale gdzieś tam takie ciemne myśli mi chodzą po głowie, słuchajcie, no ale jeżeli chcecie dać znać, że nie, że jednak mam nagrywać, no to najlepiej zasubskrybuj ten kanał tam na dole z dzwoneczkiem, jeżeli oczywiście chcesz. Yy, łapeczka w górę, no i jakiś komentarz pod filmem też będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. No to co? No to dłużej was zatrzymywać nie będę. Tak, wam oczywiście samych wielkich, wielkich wygranych życzę. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Coś bym chciał jeszcze powiedzieć, ale chyba po prostu powiem standardowo. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!